Gdybyście zobaczyli moje nastawienie do życia jeszcze rok czy dwa temu, nie uwierzylibyście, jaka duża różnica jest. I dzisiejszy odcinek jest właśnie dla osób, które podejmują te pierwsze kroki w kierunku do tego, żeby ich życie stało się lepsze, więc powinieneś być z siebie dumny, że w ogóle chcesz zmiany i że włączyłeś ten filmik. Powiem Wam dokładnie, co zmieniło mój mindset i co pomoże Wam go zmienić. W tym odcinku będą też moje ulubione książki, podcasty, ale także osoby w internecie, które inspirują mnie do tego i motywują, żeby codziennie stawać się lepszą wersją siebie. Na samym początku filmiku chciałabym zaznaczyć, że zmiana Twojego nastawienia do życia, Twojego mindsetu jest kluczową rzeczą, jeżeli chcesz, żeby Twoje życie się polepszyło. Tak naprawdę wszystko polega na tym, żebyś zmienił swoje myślenie, bo Twoje myśli kształtują Twoją rzeczywistość. Jesteśmy tym, o czym myślimy. Tak naprawdę kluczem właśnie do zmienienia swojej rzeczywistości jest zmiana schematów myślowych. Zwłaszcza tych, które Ci nie służą lub są dla Ciebie destrukcyjne. Bo każdy z nas ma takie pewne schematy w głowie, utarte czy po prostu wpajane od dzieciństwa, które nie pozwalają Ci się rozwijać, bo tylko i wyłącznie Twoja głowa nie pozwala Ci iść dalej. I właśnie dlatego tak bardzo kluczowy jest ten mindset, który Ty masz. To, w jaki sposób Ty podchodzisz do pewnych rzeczy, jaka jest Twoja hierarchia wartości, co jest dla Ciebie ważne, na czym się skupiasz, to wszystko buduje Twoją przyszłość. Tak naprawdę to, co robisz dzisiaj, te drobne rzeczy, te nawet rzeczy, na których inni się nie skupiają, mogą wpłynąć na to, że Ty będziesz miał lepsze życie. Ja wiem, że bardzo trudno jest zmienić czasami myślenie, że Twoje życie wcale nie musi być słabe. Jak mam być z Wami szczera, ja sama się z tym zmagam. Mam takie przekonanie i od zawsze takie miałam, że ja nie mogę osiągnąć niczego dużego w życiu. Mimo tego, że bardzo wiele osób o tym nie mówi, co też jest dziwne, bo uważam, że większość z nas ma właśnie takie coś, że nie czujemy się właśnie wystarczający, nie czujemy się odpowiedni do tego, żeby osiągnąć duże rzeczy w życiu, a to jest błąd. Ty musisz być tak pewny swoich umiejętności, ty musisz być pewny tego, że osiągniesz bardzo dużo w życiu i zacząć działać. Ja wiem, że tak strasznie trudno jest wyjść z tego schematu, w którym twoja głowa mówi ci, że powinieneś trzymać się tylko tej przeciętnej, że ty nie możesz wychodzić poza nią, że to jest niekomfortowe, to jest trudne, to wymaga ogromnego wysiłku. Trzeba się przekonywać i właśnie wyrobienie sobie takiego podejścia i nastawienia w życiu odpowiedniego, żeby osiągnąć te duże rzeczy, żeby iść po swoje, jest bardzo ważne. Więc zanim przejdę do rzeczy właśnie typu książki i podcasty, które bardzo pomogły mi zmienić swoje nastawienie, to porozmawiamy o tym, co możecie zmienić w swojej codzienności lub co możecie zacząć wprowadzać, żeby po prostu zmieniać to swoje nastawienie i stawać się tą najlepszą wersją siebie. Przede wszystkim to zacznij o siebie dbać i mówię tutaj o spędzaniu czasu samemu ze sobą, o dbaniu nawet o swoje ciało, o swoją dietę. Ja na przykład największą zmianę odczułam, kiedy zaczęłam się zdrowo odżywiać i zaczęłam faktycznie przykładać większą uwagę do tego, co jem. Zaczęłam Faktycznie dbać o to, żeby te posiłki mnie odżywiały, żeby były zbilansowane, żeby były zdrowe, żeby faktycznie moje ciało czuło, że o nie dbam, bo tak naprawdę jedzenie, dosłownie jesteśmy tym, co jemy. To, co jesz dzisiaj, tak wygląda Twoje ciało jutro. Wszystko się łączy ze sobą, bo zdrowe jedzenie jest potrzebne do tego, żebyśmy po prostu prawidłowo funkcjonowali. Nie bez powodu mówi się tyle o zdrowym odżywianiu. To, co wkładasz do swojego organizmu, naprawdę ma znaczenie. Jeżeli odżywiasz się źle, to nie dziw się, że też czujesz się źle. Wszystko jest też dla ludzi, żebyście sobie teraz nie myśleli, że wiecie, macie jeść w 100% zdrowo. Super jest zasada właśnie 80-20 i ja sama ją stosuję, bo staram się właśnie mieć coraz lepszą tą relację z jedzeniem i wiem, co mi szkodzi, ale często, naprawdę Wam mówię, często nawet jak mam opcję, żeby zjeść coś niezdrowego, ja naprawdę nie chcę, bo ja wiem, jak ja się po tym czuję. I to też właśnie bardzo zmienia Wasze podejście do odżywiania. Jeżeli zdacie sobie sprawę, że jedzenie faktycznie oddziałuje na Wasze samopoczucie, to sami będziecie chcieli jeść zdrowo. Wydaje mi się, że najważniejszą kwestią też w zmianie swojego nastawienia do życia odczułam, kiedy zaczęłam w końcu myśleć pozytywnie i kiedy zaczęłam w końcu to swoje całe narzekanie, to złe nastawienie zmieniać na pozytywne rzeczy, na pozytywne myśli. Nawet wiecie, jak musicie zrobić coś, co nie do końca chcecie robić, nie narzekajcie dodatkowo, bo to w ogóle nie pomaga. Bo mogę Wam zagwarantować, że nastawienie zmienia wszystko i możecie mi uwierzyć czy nie. Jeżeli nastawiacie się na coś źle, to będzie złe. I zresztą działa to też w drugą stronę. Jeżeli faktycznie będziecie skupiać się na tym, żeby cieszyć się z każdej rzeczy, żeby cieszyć się też z tego procesu, nawet jak ćwiczycie, dochodzicie do jakiegoś celu, ten proces jest tak naprawdę rzeczą, z której najbardziej powinieneś się cieszyć, to dochodzenie do tego twojego celu. Pozytywne myśli mogą ci tak poprawić jakość twojego życia, bo ty faktycznie zaczniesz się cieszyć z tej codzienności i nawet z tych takich głupich czynności w ciągu dnia, one po prostu będą sprawiać ci radość. Kolejną rzeczą, która Wam na pewno pomoże w tym, żeby zmienić swoje nastawienie, jest medytacja. Ja zaczęłam to wprowadzać miesiąc, dwa temu. Zaczęłam właśnie medytować i powiem Wam, że jest ogromna różnica, jeżeli macie problem właśnie z takim natłokiem myśli, czy nie potraficie znaleźć w sobie takiego spokoju wewnętrznego, który też jest najważniejszy tak naprawdę, bo kiedy człowiek jest spokojny, myśli zupełnie inaczej, funkcjonuje zupełnie inaczej. To jest bardzo ważne na co dzień, żeby być spokojnym samemu ze sobą. Medytacja wprowadza Was właśnie w taki stan, w którym czujecie, że jesteście tu i teraz. Bo nawet jeżeli nie potraficie medytować właśnie z taką prowadzoną medytacją, bo ja sama nie jestem fanką tego, po prostu usiądźcie i skupcie się na swoim oddechu. Po 10 minutach odczujecie ogromną różnicę i jeżeli sukcesywnie będziecie sobie to wprowadzać każdego dnia, Zobaczycie, jak bardzo spokojni jesteście. Też musisz zacząć zwracać uwagę na to, jakie treści przyswajasz. I mówię tutaj o wszystkim właśnie, o książkach, o podcastach, o filmikach, które oglądasz, jak długo Ty je oglądasz. Wszystko to ma znaczenie. Wszystkie treści, którymi się karmimy, oddziałowują na nas. To tak samo jak ludzie, którymi się otaczasz. Wszyscy, którymi się otaczasz, mają na Ciebie wpływ, dlatego tak ważny jest dobór odpowiednich osób wokół siebie. I to tak samo działa właśnie z treściami, które przyswajasz do siebie każdego dnia. Musisz zrobić sobie selekcję i zdecydować, które są odpowiednie dla Ciebie i dla Twojego samopoczucia. Dlatego stwierdziłam, że właśnie bardzo fajną rzeczą będzie taki odcinek, w których konkretnie powiem Wam, które rzeczy mi pomogły, jako taka inspiracja, bo ja sama lubię bardzo oglądać takie rzeczy i inspirować się właśnie z każdego źródła. Wiem, że gdybym ja te parę lat temu obejrzała taki filmik, w której zobaczyłabym tyle inspiracji, może zmieniłabym swoje nastawienie troszeczkę wcześniej. Pogadajmy teraz o tych książkach. Moją pierwszą książką, którą przeczytałam, samorozwojową, jest Zrozum siebie. Od niej wszystko się zaczęło. Czytałam ją jako osoba, która była pogubiona, która nie wiedziała, czego chce od życia. Tak naprawdę żyła nie swoim życiem, bo cały czas próbowałam się dopasowywać do innych i bardziej interesowało mnie życie innych niż swoje. Nie dbałam o siebie, nie dbałam o swój spokój. I ta książka uświadomiła mi, że tak ważne jest rozumienie siebie, swoich emocji, kontrolowanie tych emocji, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy, które musisz umieć w życiu, żeby kontrolować siebie i swoje emocje. I tak naprawdę ta książka pokazała mi tą drogę, którą przez cały czas teraz idę, żeby się nie bać, żeby sięgać po swoje marzenia i żeby dbać faktycznie o swój spokój. I tak naprawdę z każdą moją przeczytaną książką zaczęłam się coraz bardziej w to zagłębiać, bo po prostu czułam się lepiej. Tak się cieszę, że sięgnęłam w ogóle po takie treści, bo wiecie, o co chodzi. Gdybym nie zobaczyła, nie przeczytała pewnych rzeczy, nie byłoby mnie tutaj. I dla mnie to jest tak niesamowite, że mamy tyle możliwości rozwoju i mamy tyle osób nawet w internecie, które przekazują tak pozytywne treści, że ty możesz z samych w ogóle nawet filmików, właśnie też zresztą będę wspominać o osobach, które moim zdaniem bardzo wartościowe treści tworzą, możesz z samych tych filmików wyciągnąć tyle wiedzy, że to jest niesamowite. Ale wracając do książek, będą one bardzo krótko opisane, bo uważam, że sami musicie wejść w to i je przeczytać, żeby wyciągnąć wnioski. Kolejną książką są Atomowe Nawyki i to jest bardzo popularna książka, zresztą nie bez powodu, bo uważam, że ona jest niesamowitą rzeczą, jeżeli faktycznie chcecie wprowadzać nowe nawyki do waszego życia, do waszej codzienności i nie chcecie z nich rezygnować po tygodniu, dwóch. Są tam dokładnie opisane schematy, jak je tworzyć, jak właśnie tworzyć nawyki w taki sposób, żeby one zostały z Wami na dłużej. I ta książka bardzo uświadamia nas w tym, że to, w jaki sposób Ty ustawiasz sobie tą swoją codzienność, jakie masz nawyki, jakie masz rytuały w ciągu dnia, wpływa na to, jak po prostu będzie wyglądać Twoje życie za rok, dwa, nawet za 10. Wszystko to, co robisz dzisiaj, będzie miało wpływ na to, jak będzie wyglądać Twoje jutro. I zapamiętaj to sobie, że Musisz myśleć nad swoimi działaniami i musisz dobierać je tak, żebyś wiedział, że są one dla Ciebie dobre. Niesamowicie mądrą książką jest też książka Alchemik. Ja ją przeczytałam niedawno tak naprawdę. Ma dla mnie trochę vibe takiego małego księcia, bo jest to taka właśnie opowieść, która w sobie zawiera właśnie takie bardzo mądre zdania, bardzo mądre refleksje, które dają do myślenia. Jest ona głównie o marzeniach i właśnie dzięki tej książce zrozumiałam, że to, o czym ja myślę, jest faktycznie osiągalne i nie ma w życiu takiego czegoś, że nie możecie czegoś osiągnąć. Jeżeli ktoś Wam powtarza, że nie możecie czegoś osiągnąć, to nie słuchajcie tej osoby. Ciężką pracą i wysiłkiem możecie dojść do każdego miejsca. Obojętnie, jak nierealnie to teraz dla Was brzmi, możecie tam być, bo Wasze wymarzone życie istnieje i musicie po nie sięgnąć. I to jest tylko i wyłącznie Wasza decyzja, kiedy to zrobicie i czy odważycie się to zrobić. I ta książka właśnie uświadomiła mi, że trzeba iść w kierunku swoich marzeń, bez względu na to, co mówią Wam inni, bez względu na to, jakie macie okoliczności, warunki, dążcie do swoich marzeń, bo to jest jedyna rzecz, do której powinniście dążyć w życiu, do osiągania po prostu swoich celów. I ostatnią książką, którą Wam polecę, jest książka Potęga Pewności Siebie i ona jest autorstwa Briana Tracy'ego, który też ma bardzo wiele wartościowych książek. Tak naprawdę to wydaje mi się, że przeczytałam ich więcej, ale wiem, że ta mi pomogła szczególnie właśnie w tej samoakceptacji i w tym poczuciu własnej wartości, bo jeszcze parę lat temu byłam bardzo skrytą osobą i nie potrafiłam nie dość, że wyjść poza ten tłum, nie wiem, nawet pomyśleć inaczej. I ta książka sprawiła, że faktycznie poczułam, że moje zdanie jest tak samo ważne jak zdanie innych osób. Poczułam, że ja też mogę mieć coś do powiedzenia i że faktycznie mogę pokazać, że potrafię. Pewność siebie jest taką rzeczą w życiu, która bardzo ułatwia. Tak naprawdę osoby, które są pewne siebie, mogą zyskiwać bardzo dużo. I to nie chodzi, wiecie, żeby tą pewnością siebie powodować, że inni czują się gorzej. Nie, tylko ty po prostu sam z siebie będziesz pewny swoich umiejętności, będziesz potrafił je w odpowiedni sposób przedstawić. I właśnie moim zdaniem dlatego pracowanie nad tą pewnością siebie jest jedną z ważniejszych rzeczy, którą powinniśmy robić. I właśnie tak naprawdę moja przygoda z samorozwojem rozpoczęła się od książek. A teraz przechodząc do właśnie bardziej takich treści internetowych, są to na przykład podcasty. I mogę Wam polecić parę podcastów. Teraz już troszeczkę odchodzę od tej formy, bo nie ukrywam, że bardziej właśnie jakoś przemawiają do mnie odcinki na YouTubie, które są troszeczkę krótsze, lub właśnie te książki, jakoś tak teraz bardziej wracam do książek, ale miałam taki okres, że codziennie potrafiłam słuchać po parę odcinków podcastów, bo tak wciągałam się i dla mnie to było po prostu tak interesujące.
że ja przyswajam nowe treści i wiecie, na przykład malowałam się rano i słuchałam sobie tych podcastów. To jest, wiecie, no robicie swoją czynność, którą robilibyście normalnie i do tego się jeszcze edukujecie, super sprawa. I są to podcasty takie jak na przykład chociażby, czy Wyważony Podcast. Uważam, że dziewczyny robią naprawdę znakomitą robotę i jeżeli ktoś właśnie jest na takich wczesnych etapach poznawania siebie, te odcinki podcastów mogą Wam zmienić naprawdę bardzo dużo, więc szczególnie Wam je polecam. A teraz, jak już wybieram podcast, to wydaje mi się, że najczęściej sięgam po podcasty Mel Robbins i one są po angielsku, ona też jest bardzo popularna, być może nawet na TikToku ją kojarzycie. Uważam, że jest tak mądrą i doświadczoną osobą, jej słowa tak do mnie trafiają i w ogóle ma taki bardzo ciepły przekaz. Wydaje mi się, że jest taką ciepłą osobą prywatnie. I tak naprawdę wszystkie te podcasty właśnie sprawiły, że łączyłam te wszystkie czynności, takie jak malowanie się, jechanie do szkoły, jakieś spacery, właśnie z pożyteczną rzeczą, czyli słuchaniem tego. I przyswajałam tyle tych treści, tych pozytywnych treści, bo tak naprawdę wszystkie osoby, które wymieniłam, tworzą tak wartościowe rzeczy w internecie. Wydaje mi się, że internet właśnie coraz bardziej zmierza w taką stronę, że ten samorozwój jest przedstawiany na większą skalę i to jest super sprawa. Ale pogadamy sobie teraz jeszcze tak na koniec o osobach, takich twórcach internetowych właśnie na przykład na YouTubie, bo bardzo dużo teraz oglądam YouTube'a, które zmieniły moje życie i powiem Wam o jednej dziewczynie, która tak naprawdę to, co ja teraz robię i to, jaka ja jestem, mogę zawdzięczyć jej. Jest to The Wizard Liz i domyślam się, że wiele osób kojarzy ją, bo ona też jest bardzo popularna, ale uważam, że w 100% na to zasługuje. To jest chyba jedyna osoba, o której mogę powiedzieć, że zmieniła moje życie. Jej filmiki są tak trafione w punkt. To, ile Wy możecie wynieść z jednego filmiku, jest niesamowite. I ja chyba już obejrzałam wszystkie, w sensie naprawdę to jest niektóre nawet po parę razy. Bardzo Wam ją polecam. I mi się wydaje, że możecie mi zaufać w tej kwestii, bo jak zobaczycie sobie choćby kawałek tego filmu, zrozumiecie, o czym mówię. Bardzo lubię też oglądać właśnie z takich nawet zagranicznych twórców Lena Lifts i ona ostatnio wbiła milion, bardzo też przyjemnie mi się ją ogląda. Ja ją sobie włączam na przykład jak jem obiad i ona nagrywa bardzo fajne vlogi, ma też takie filmy, w których wspomina o swoich nawykach, jak zmienić swoje życie. Też bardzo fajne treści i uważam, że taki samorozwojowy content też ma na bardzo wysokim poziomie. Pokazuje ona tak naprawdę swoje życie w Nowym Jorku, do wszystkiego doszła sama i to jest niesamowite. Na przykład zawsze Bardzo lubię patrzeć na jej mieszkanie. Możecie sobie też zobaczyć, bardzo, bardzo ładny ma ten nowy apartament. I to jest właśnie też taka osoba, którą lubię oglądać, ale też bardzo dużą motywację i tak naprawdę mogę powiedzieć, że dzięki niej schudłam i zaczęłam właśnie wprowadzać takie zdrowsze nawyki żywieniowe. Jest Kinga Mszanik. Bardzo lubię ją oglądać. Są to takie właśnie dla mnie luźne vlogi. Nawet te przepisy. Bardzo często korzystam właśnie z przepisów, które pokazuję na co dzień. I to jest właśnie osoba, dzięki której mogę powiedzieć, że te moje nawyki żywieniowe faktycznie się zmieniły na lepsze. I też bardzo jej za to dziękuję zresztą. I tak, wydaje mi się, że to by było wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik zainspiruje Was do tego, żebyście zaczęli podążać faktycznie tą drogą i zaczęli walczyć o tą najlepszą wersję siebie, bo każdy z nas ma duży potencjał i musicie tylko go odkryć i odpowiednio wykorzystać. Ja coraz bardziej się przekonuję, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki i też musicie w to uwierzyć, że jesteście w stanie zrobić wszystko. I ja też Was wierzę i trzymam za Was kciuki. Oczywiście jak filmik Wam się podobał, to też zachęcam do zostania ze mną na dłużej, będę bardzo wdzięczna. Plus mam nowy mikrofon, więc możecie mi powiedzieć, jak było słychać, bo wydaje mi się, że nie powinno być już takiego pogłosu jak przy innych filmach. I co, trzymam za Was kciuki, mam nadzieję, że się zainspirujecie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!